Cześć, dzień dobry wieczór, drodzy mili, drodzy widzowie na kanale Kaktusiarnia u Jorgena. Witam was serdecznie przed kamerą, jeszcze się wam pokażę facjatę i zabieramy się do roboty. Mam parapet, który muszę oczyścić wszelakiego robactwa. No niestety, przyniosłem kaktusy, które miały wełnowce. Nie daj Boże, jakby się zjawiły jakieś przędziorki, no to moment robota, one robią swoje, a ja kaktusów nie mam. Tego nie chcemy i raczej wy też nie chcecie. No to co, spryskujemy całą powierzchnię, dokładnie. Czy to będzie sam parapet, ranty, okno, rama okienna? No niestety, wełnowce są dość sprytne, potrafią się ukryć i lada moment później się pojawić. A nawet jeżeli ich tam nie będzie, no niestety, może tak się zdarzyć, nie zobaczycie, jak wełnowce giną. Dla niektórych może to sprawiać frajdę, ale zapobiegawczo warto jest je spryskać. Teraz zabieramy się za kaktusiaki. Echinopsis na pierwszy ogień. Wybaczcie, że trzęsie, no ale parapet jest troszkę wydłużony i drgania robią swoje. Spryskuję roślinę porządnie, aby pozbyć się tego, co niekoniecznie by mnie zadowoliło. Załatwiam szybkimi ruchami sprayu. Roślinę opryskuję. No minus jest tego taki, że roślina zostanie pobudzona do życia wcześniej. No ale modlę się, że w przeciągu miesiąca załatwię tą sytuację, po prostu nie podlewając, i roślina zapomni, że została wybudzona. Oczywiście oszukuję sam siebie, ale wolę spryskać taką roślinę, aniżeli martwić się o nią, że w trakcie zimowania padną mi wszystkie okazy. Przy okazji mam możliwość, aby obczyścić doniczki, pokazać co nieco kolekcji w przyspieszonym tempie. Ale spokojnie, za moment to się zmieni. I tak to wygląda po całej robocie. Parapet, układanie, logistyka, kombinowanie na tym ekranie. Roślinki zostały spryskane. Radziłbym nie spać w takim pokoju po pryskaniu chemią, niezależnie co by było, ale po prostu dla własnego bezpieczeństwa. Mieczyki mi wschodzą jak oszalałe. W przeciągu jednego dnia z podziemi wystrzeliło troszkę mi ich tam nawet. Ale to nie są jedyne rośliny. No dobrze. Byliśmy tu, przechodzimy tam. Aloes, no niestety siostra zostawiła otwarte okno u siebie w pokoju i troszkę mi przegnił, przemarzł. Może odbije. No tutaj niechciany, niepożądany efekt nadmiaru pryskania rośliny, czyli porażenie. Możemy porazić roślinę i musimy mieć to na uwadze. Niestety.
Ale z drugiej strony to jest i tak mniej szkodliwe dla rośliny, aniżeli ten robak. Robak w pewnym momencie wejdzie do środka i od środka zostawi nam taką wydmuszkę. Przy okazji musiałem uciąć opuncję, ale to o niej za chwilę. Dalej bonsai, troszkę go przelałem. No ale cóż, uczymy się na błędach. Teraz roślina musi przeschnąć. Co my mamy tutaj dalej? Dalej mamy liczi. Dostałem pestkę, a raczej już z korzonkiem posadzoną. Fajne maleństwo. Zaraz wypuści drugą parę liści, liście właściwe i zacznie się zabawa z egzy, egzy, egzotyka, egzotykami. Tak, czasem człowiek uwielbiam takie maleństwa, naprawdę. Fajna sprawa, sadzimy coś czy pestkę i zaraz nam coś wyrasta. Wilczomlecz przesadzony. Dalej kaktusiaki popryskane. No niestety wilgoć troszkę dała znać od okna i roślina się obudziła. Będę musiał odcinać te wilki na wiosnę. Będę musiał odciąć nawet. No ale nic na to nie poradzimy. Nawet u mrozaków. No są w domu, tak? Nie wiedziałem, jak zareagują na tą zimę. Nie mam zadaszenia. O, no tutaj sytuacja też przykra. Szczepiony kaktus mi przegnił. No ale zawsze mogę go przeszczepić. I zastanawiam się, czy tego nie uczynić. I tutaj mam opuncję, której części, że tak powiem, nieudanej operacji musiałem odciąć, bo były szpetne i zamierzam szczepić. Szczepić i jeszcze raz szczepić, bo praktyka czyni mistrza, a warto jest się uczyć o roślinkach. No dobra. Następnie mamy dwóch delikwentów, którym nie wróżę za dobrze. Nie wróżę, bo obawiam się, że niestety to jest ich koniec. Wełnowiec był w środku, jest w środku, roślina została spryskana dość bardzo. Nie wiem, czy to coś da, czy przyniesie efekt. No, możecie zauważyć takie białe kropki nawet na obrazie, to wełnowiec. Ale nie ma co się martwić. Taka opuncja, jak ją usy-, ususzymy doszczętnie, nic się nie dzieje. Zalewamy ją wodą. Na drugi dzień odrasta, odrasta. No po prostu wchłania tą wodę, pęcznieje, wypuszcza korzonki i odżywa. Opuncja to jest naprawdę świetna roślina dla początkującego. Ciężko jest ją zabić od razu. Ciężko jest ją przesuszyć. Przelać, no wiadomo, to już łatwiej.
Ale spójrzcie, korzonki są, są. Lada moment roślina poczuje, że jest więcej wody i zacznie korzystać. Co się dziwić, roślina pustynna to i takie możliwości ma od natury.
Koniec odcinka, jak to bywa, jest nieubłagany. Życzę Wam, abyście nie walczyli z pasożytami, a jedynie zajmowali się roślinami jak należy. Hej!